Siemaneczko, cześć, dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Arkadikus. Moi drodzy, dzisiejszy temat to znowu będzie taka dyskusja. Dyskusja bez jakiegoś przygotowania i bez scenariusza, ale wzięła się ona stąd, że trafiłem dosłownie teraz przed chwilą na artykuł na Gamerancie odnośnie Mass Effect 4 i BioWare. Jak dobrze wiecie, BioWare ostatnio pięknie nam błysnęło za pomocą Veilguarda, ale to nie na Veilguardzie będziemy się skupiać, a właśnie na Mass Effectie 4, ponieważ portal Gamerant wpadł na pomysł, że BioWare to w sumie powinno oddać tę serię komuś innemu do kontynuacji. Mass Effect, the case for BioWare to pass the torch after Mass Effect 4. I tutaj muszę wam przyznać, że jestem dużo bardziej radykalny pod tym kątem, że ja nawet nie czekałbym na premierę Mass Effect 4, ponieważ ten pomysł zakłada pewien rodzaj optymizmu, że być może dajmy szansę, Mass Effect 4 może się udać. Nie, gdyby to ode mnie zależało, gdybym miał jakiś głos decyzyjny, to po prostu odsunąłbym BioWare, te współczesne BioWare od tworzenia czegokolwiek wspólnego z Mass Effectem i oddał to faktycznie jakiemuś studiu, które kuma tę serię, które rozumie tę serię, które ma jakieś ambicje, a nie chce tworzyć po prostu papki byleby, no cóż, za parę lat może o tym studiu usłyszeć. Bo jakie ja mam w zasadzie podejście do BioWare? No, BioWare dostarczało nam kiedyś naprawdę przepotężne serie, świetne opowieści. Mamy Baldur's Gate, które były wydawane przez BioWare i tam wcześniejsze tak jakby iteracje tego studia MDK2, mamy Jade Empire, no Neverwintery, Kotory, to prawda. Przecież te gry były genialnymi RPG-ami, bardzo często ze świetnymi historiami i nagle po tym czasie dostajemy Veilguarda. Ale może nie skipujmy, bo jeszcze do tych gier oczywiście należy dodać przede wszystkim Dragon Age, szczególnie Origins oraz właśnie Mass Effect. Jak dobrze wiecie, a być może nie wiecie, no to teraz się dowiecie, no ale wiele osób powinno wiedzieć, że jestem ogromnym, przepotężnym fanem serii Mass Effect. Uwielbiam tę serię. Cieszyłem się na niej, płakałem na niej, przeżywałem ją, ogrywam ją średnio raz czy dwa razy do roku. Ostatnio ogrywałem edycję legendarną, bardzo żałuję, że nie udało mi się wyrwać kolekcjonerki z hełmem, która była tam dołączona. No po prostu jeżeli miałbym być takim uber fanem czegoś, to byłbym właśnie uber fanem Mass Effecta. Jest to świetne, przemyślane, doskonałe, dopracowane uniwersum i świetna historia. I teraz faktycznie sam pomysł, który został zarzucony w tym artykule Gamerantu, a przy okazji również, który ja nawet bardziej radykalizuję, mówiąc, że Mass Effect 4 powinno być tworzone przez kogoś innego, może wydawać się w tym momencie No naprawdę szalone, tak? No to przecież właśnie BioWare dostarczyło nam tego Mass Effecta, tylko no cóż, prawda jest taka, że no te BioWare, które jest teraz, które wydało nam wcześniej Andromedę, potem Anthem, a na samym końcu teraz Veilguarda to już nie ma nic wspólnego z tamtym BioWare poza nazwą. No nie ma chociażby Casey'a Hudsona, który tworzył uniwersum Mass Effecta, jego po prostu tam nie ma, więc dlaczego miałbym jakoś specjalnie czekać, jeżeli chodzi o kolejne wydanie z tej firmy? Przypominam, że nawet Andromeda, która wyszła, ona już była dużo gorszą grą. Jasne, dobra, nie zaprzeczam, że miała swoje plusy, ale poza oprawą, która faktycznie była lepsza, wszystko inne było gorsze. Fabuła płaska. Zresztą, czym stał Mass Effect? Właśnie historią. Była ona bardzo interaktywna, była bardzo filmowa, a nagle Andromeda, po pierwsze rozgrywka była rozwleczona jak typowa gra z kolei Ubisoftu, że mieliśmy duże mapy i quest oddawaliśmy, przeczytaliśmy tekścik nad głową jakiegoś NPC-a i tyle. Rozmów było dużo mniej, dużo mniej było decyzji. Ta gra zamieniła się w potężny grindfest, w którym zbieraliśmy materiały, w którym zbieraliśmy jakieś artefakciki i po prostu ta gra była płaska. Tam się nic nie działo, tam nie było żadnej wagi, tam nawet jeżeli chodzi o naszego wroga, tak, a po pierwsze on wyglądał no, paskudnie, a po drugie nie było tam żadnego zagrożenia, nie było wagi emocjonalnej. Postaci poboczne, które poznawaliśmy, nasza ekipa była zerem w porównaniu do tego, co mogliśmy poznać przez te wszystkie lata w pierwszej trylogii. Ja nie twierdzę, że to była super zła gra, bo no nie była, to był średniak, ale w porównaniu z Mass Effectem, no to była jakaś patologia. To jedyne, co łączyło ze sobą te gry, to N7 i tak po prawdzie, no to uniwersum. Nic więcej. Rozgrywka inna, prezentacja fabularna inna, dużo gorsze dialogi, dużo gorsze animacje, dużo gorsza filmowość. Mass Effect Andromeda jest ogromnym zawodem. To nie jest zła gra, ale to jest ogromny zawód. Jedyny moment tak naprawdę, kiedy w Andromedzie można było poczuć, że to jest trochę seria Mass Effect, to tak naprawdę na samym końcu. Na samym końcu, kiedy mieliśmy takie grand finale i nagle faktycznie gra potrafiła i uderzyć w tę nutę epickości, takiego zjednoczenia się kilku ras, czy nawet naszej po prostu załogi i tak dalej. Samo zakończenie miało swoje momenty, ale przed tym te 50, 70, 80 godzin, bo oczywiście trzeba było to rozwlec, to był po prostu slogfest. To było totalnie nudne i nieporywające i jasne, jeżeli ktoś nie miał w co grać, no to faktycznie mógł sobie pykać, ale tak typowo odmurzająco. No i po Andromedzie tak naprawdę kolejne co wyszło, no to to co było nam poznać parę miesięcy temu, czyli Veilguard.
Tak więc, że tak powiem, praca BioWare się wcale nie polepszyła, a powiedziałbym, że wręcz spadła pod tym kątem, że znowu to samo, totalnie płaskie postaci, zero RPG w RPG-u. Okej, odtwarzamy sobie jakąś historię, ale ta historia znowu nie miała jakiejś specjalnej wagi, czasami bywała nawet śmieszna. Mechanicznie ta gra była po prostu słaba. Rozwój, nie istniało tak naprawdę nic takiego. Okej, mieliśmy masywne drzewko, ale te drzewko też było no niezbyt porywające, tak? Moją recenzję zresztą pewnie widzieliście, jeżeli nie widzieliście, to obejrzyjcie ją sobie, zarezerwujcie sobie tam chyba około 40 minut, no i będziecie wiedzieli, co chciałem przekazać i co chciałem powiedzieć. No bo też bądźmy szczerzy, parę ładnych miesięcy już minęło, więc nie wszystko muszę pamiętać odnośnie zarzutów co do tej gry, no bo powiem szczerze, też Velgarda to chciałbym już zapomnieć. Nie zmienia to jednak faktu, że po prostu Velgard utwierdził mnie w przekonaniu, że BioWare niestety nie żyje, nie ma BioWare. Teraz jest po prostu jakaś tam wydmuszka, która powstała na dawnej chwale, naprawdę na świetnej, legendarnej firmie, która tworzyła niesamowite tytuły, a teraz po prostu banda młodzieży tam odcina kupony, nie wiedząc co robić, no w sumie firma to firma. O, jest jakaś marka Dragon Age, no to zróbmy nowego Dragon Age, ale nie to, co fani chcieli, no bo mamy nowe czasy i nowe ekspektacje, tak, nowe, nowe wymagania, no i okazało się, że chyba nie do końca z nimi trafili. Ale wracając do artykułu, no to właśnie tam czytamy na samym wstępie, bo chyba do niego powinienem już wrócić, że BioWare rzekomo prze do przodu z Mass Effect 4, co jest dobrą wiadomością, szczególnie po ostatnich plotkach o rzekomym zamknięciu studia po rozczarowujących wynikach Velgarda, ale nawet jeśli BioWare jest na ten moment bezpieczne, jego reputacja ma się nijak w porównaniu podczas szczytu Mass Effecta. To jest też to, o czym mówiłem i możliwe, że nigdy już taka nie będzie, jeśli studio będzie dążyło dotychczasową drogą. No i wiecie co, faktycznie coś w tym jest, bo przypomina mi się nawet moja reakcja, jeszcze to było przed premierą Velgarda, no bo Mass Effect 4 zostało zapowiedziane przed premierą Velgarda, nawet chyba zanim jeszcze Velgard został zapowiedziany. No i ten N7 Day, kiedy zostało zapowiedziane Mass Effect 4, nie Mass Effect Andromeda 2, nie Mass Effect 5, co znaczyłoby, że jest kontynuacja Andromedy, Mass Effect 4. Bezpośrednia kontynuacja, można powiedzieć, takiej pierwszej serii, może nie bezpośrednia, ale nawiązująca do niej bardzo. Już sama numeracja o tym świadczyła. To ja byłem najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi, to był mój najszczęśliwszy dzień w gamingu. I niestety zostało to zbesztane poprzez ostatnie produkcje właśnie BioWare. To, jak ta gra była skonstruowana, to jak była wykastrowana z esencji Dragon Age'a, Jednoznacznie przekonało mi, że ja nie mogę się tego samego spodziewać po Mass Effectie 4, czego mógłbym się w takich marzeniach spodziewać właśnie po pierwszej trylogii. I oczywiście, kiedy, no już o ile w ogóle Mass Effect 4 wyjdzie, no to oczywiście zagram, oczywiście będę śledził i oglądał każde N7 Day, bo faktycznie bardzo lubię to uniwersum. Ale naprawdę moje oczekiwania są już bardzo nisko. I szczerze, gdybym miał faktycznie wybór, tak jak powiedziałem na początku, to wolałbym oddać to jakiemuś nowemu studiu, bo wtedy to może wyjść dobrze albo źle, a teraz według mnie, jeżeli to współczesny BioWare się za tą grę bierze, no to wyjdzie tylko źle. I jak widać, akurat Gamerant się ze mną pod tym kątem zgadza. Czytamy. BioWare może chcieć oddać Mass Effect innemu studiu, tak brzmi podtytuł. No i wchodzimy niżej. Może się wydawać nie do pomyślenia, zwłaszcza że Mass Effect jest prawdopodobnie największym źródłem sławy BioWare, ale studio może już nie nadawać się do kontynuowania jego rozwoju. Można mieć tylko nadzieję, że Mass Effect 4 okaże się dobry, ale ostatnie premiery nie wzbudziły zaufania. Może to zabrzmieć surowo i niemal jak kara za ostatnie grzechy, ale BioWare mogłoby wyjść na tym lepiej, gdyby dano mu szansę na odejście od Mass Effect. I wiecie co, tutaj mnie tknęło takie przemyślenie, że o ile faktycznie, nie wiem, takie Gen Z to się nazywa, czy jakkolwiek to się nazywa, ogólnie młode pokolenie deweloperów może tworzyć ciekawe technologicznie czy technicznie gry, czy mechanicznie, tak niestety pisać to oni nie potrafią i to pokazuje przykład zarówno Avowed, pokazuje to przykład Veilguarda, o którym jakby nie patrzeć mówimy, że nie potrafią oni tworzyć historii. I przepraszam, że muszę generalizować, no ale tak to niestety wykazuje. I nie zarzucam tutaj tego problemu na przykład rynkowi indie, żeby nie było. Ja uważam, że ten taki rak, korporak toczy przede wszystkim właśnie rynek gier AAA, gdzie no co nie trafimy na historię, właśnie pokroju Veilguarda, pokroju Avowed, co to wiadomo wesoło, kolorowo, to niestety te historie są po prostu tragiczne. Ci ludzie nie potrafią w historię, a niestety, jakby nie patrzeć, zarówno Dragon Age, jak i Mass Effect historią stały. Gdyby spojrzeć na Mass Effecta tylko ze względu na samą mechanikę rozgrywki, no to to jest prosty shooter, których było masa, jeżeli mówimy o trójce. Dwójka w zasadzie takie quasi pomiędzy, jedynka z kolei bardziej RPGowa, ale powiedzmy, że trójka, no to Reskin Gears of War tak naprawdę, nie? Ale historia była doskonała. Żyliśmy każdą postacią, żyliśmy z każdą postacią. Nie chcę spoilerować komuś, kto akurat jeszcze nie grał, chociaż no, macie na moim kanale taki film, który się nazywa Dlaczego seria Mass Effect jest serią doskonałą, czy dlaczego Mass Effect to seria doskonała, coś takiego. Zapraszam serdecznie. Tam historia była świetna i nawet jeżeli w trójce faktycznie no, nie do końca pasowało zakończenie, to to, co się działo przed tym zakończeniem. Przecież To było genialne, chociażby rozwiązanie konfliktu Quarian i Getów. Przecież jakie to było napięcie, jak to było faktycznie doskonale stopniowane. Tam stawka rosła z każdym dialogiem, bo za chwilę to pierdyknie mega bomba. No i, że tak powiem, losy się potoczą same bez naszej decyzji, więc mamy ciśnienie. To taki jeden przykład z głowy. Cytadela, ja wiem, że to jest DLC, ale to był jeden wielki, kilkugodzinny fanserwis dla fanów właśnie tej serii. To było doskonałe. A czym nas fabularnie zaskakuje gra taka jak Veilguard? Że to jest płaskie, bez zaskoczeń, w zasadzie tanie zagrywki. Ludzie zapominają o tej fabule, bo w pewnym momencie zaczyna się tam też w grze taki grindfest, tak? Po prostu idziesz, tłuczesz, przeklikujesz dialogi i lecisz dalej, bo to było po prostu nieciekawe, to było infantylne. To samo zresztą jeżeli chodzi o Avowed, które tak jest nudne i które jest kolejnym przy okazji właśnie znakiem, że w AAA niestety te najmłodsze pokolenie nie potrafi pisać. I dlaczego ja tutaj w ogóle o tym wspominam? Dlatego, że to było chyba po premierze Borderlands 3. To była taka nagonka, było takie popularne, żeby trochę jebać tych boomerów, nie? Co tam piszą te scenariusze, teksty i tak dalej. Było bardzo popularne, był taki głośny temat, że po prostu te pokolenie nie potrafi już pisać, albo nigdy nie potrafiło pisać, bo faktycznie okej, Borderlands wiadomo, tanim humorem stoi. No i jakże się te współczesne skowronki obraziły o takie okej, chamskie, proste, ale mimo wszystko żarty. To wiecie co, ja naprawdę 25 razy chętniej wezmę Borderlands 3, które też mi nie do końca siadło, niż jakikolwiek Veilguard czy jakikolwiek Avowed. Tam przynajmniej zdarzyło mi się uśmiechnąć, czyli została wzbudzona jakaś emocja poza politowaniem. I to, co odróżnia według mnie, to nie jest poparte badaniami i statystykami, bo ktoś może się próbować czepiać, to jest właśnie to, że kiedyś, nawet nie kiedyś, niedawno, tu chodziło o to, żeby przedstawić dobrą historię i znowu pomijam tutaj rynek AA, indie i tak dalej. Mówię o AAA. Kiedyś polegało na tym, żeby przedstawić nam fajną, koherentną, ciekawą, spójną historię, czasami wywrzeć na nas jakieś tam emocje, ale żeby przede wszystkim to było wciągające, żeby to trybiło, żeby czasami było epickie. Dzisiaj, no co nie odpalę jakiegoś tytułu, szczególnie pisanego przez te takie super, mówię, wesołe, kolorowe, progresywne zespoły, co to zawsze się dowiemy znowu poglądów twórców, zanim zobaczymy pierwszy zwiastun gry. To jest znowu za każdym razem płaskie. To jest nudne. Kiedyś chodziło o to, żeby przedstawić ciekawą historię. Dzisiaj chodzi o to, żeby no, po prostu narzucić pewne poglądy. No przecież prostym przykładem może być Avowed, tak, w którym no, musimy Zgadzać się z autorami, bo inaczej dostaniemy gorsze nagrody. No, jeżeli to ma tak wyglądać to opowiadanie historii, no to trochę lipa. Wystarczyło pociągnąć ten wątek. Nie, po prostu dajmy po łapach graczowi, który się zgadza albo nie zgadza z naszymi tutaj ideami. Tak to niestety wygląda, że teraz gry są tworzone po to, żeby nas, graczy, pouczać, żeby, jak to się nazywało, kurczę, to było virtue signaling. O to właśnie chodzi we współczesnych tytułach, żeby nagłaśniać te nasze poglądy, podejście, jak my wszyscy jesteśmy hop do przodu, ale niestety gry są hop do tyłu. No i przeczytajmy jeszcze to, co faktycznie pisze w artykule. Po prostu nie ma sposobu, by nowi liderzy BioWare dorównali staremu dziedzictwu studia, a to ma niewiele wspólnego z talentem czy poświęceniem. Są to dosłownie różni twórcy z różnymi stylami, celami i tym podobne. Przekazanie Mass Effect, a nawet Dragon Age'a innemu zespołowi może oznaczać lepsze gry z tych serii, a także lepsze, odważniejsze gry od samego BioWare. Tak więc Gamerant, powiem wam szczerze, jako portal mnie zaskoczył z tego względu, że nagle przedstawia w sumie dobry pomysł. Ja też po prostu jako duży fan uważam, że no BioWare to może powinno gdzieś tam współpracować tak naprawdę przy Mass Effectie, ale dla mnie najbardziej optymistyczne byłoby to, gdyby te IP poszło w inne ręce. Niestety wolałbym najpierw zobaczyć, jak BioWare robi zupełnie inną grę i wreszcie robi ją dobrze, bo przecież ostatnie wydania gry, ja nie wiem, dlaczego w ogóle BioWare jeszcze istnieje. Anthem, no padaka jakaś, tak? Andromeda nie dowiozła. Velgard poległ. I jeszcze te studio żyje. No, to jest na takiej kroplówce od EA przecież trzymane, że ja jestem w szoku, że to jeszcze nie zostało rozwiązane, więc dlaczego miałbym optymistycznie podchodzić do tej gry? I dlatego też chcę się zapytać was, moi drodzy, co sądzicie o takim pomyśle? Gdybyście mieli wybrać na przykład, że inne studio powinno robić Mass Effecta, to jakie byłoby to studio? Bo ja powiem wam szczerze, że w tej chwili akurat mam taką pustą głowę. Chciałem sobie zażartować, że From Software, <laughs> ale poszłoby za głęboko. Więc jestem ciekawy faktycznie waszego podejścia i ten materiał zrobiłem w zasadzie pod dyskusję, bo z jednej strony zaskoczył mnie Gamerant, który też często shilerką śmierdzi. W zasadzie musiałbym sobie przypomnieć, co Gamerant pisał o Dragon Age'u, tak po prawdzie tym Velgardzie. Ale akurat z tym materiałem, z tym artykułem muszę się zgodzić. Oczywiście to się nigdy nie stanie i BioWare raczej nigdy nie odda IP, a raczej umrze to razem z nim, ewentualnie dopiero po śmierci BioWare przejmie to EA i pchnie gdzieś dalej, ale czwórka na pewno wyjdzie jeszcze spod rąk BioWare'u i niestety trochę się tego boję, bo mógłbym powiedzieć, że dobra, jest nadzieja, że BioWare uzna ten tytuł za znowu taką ostatnią deskę ratunku na odratowanie i PR-u, i budżetu, jakby nie patrzeć, ale no w sumie sam wspomniałem na początku tego materiału, że te BioWare To już nie jest te stare BioWare. Oni nie muszą nic odpracowywać, oni nie muszą nic odbudowywać, oni nie mają żadnego połączenia ze starym BioWare, więc dlaczego mieliby dbać o to, że kiedyś to studio było szanowane? I niestety wydaje mi się, że pójdą oni właśnie własną ścieżką. Ale do czego zmierzałem? To do tego, że mogą postawić to na taką ostatnią kartę. Tak samo miało być z Assassin's Creed Shadows w przypadku Ubisoftu, no i gra wyszła jaka wyszła, więc nie wierzę już w takie też zabiegi. Dobra, pytania zadałem wam już wcześniej, tak więc nie będę ich powtarzał. W tym miejscu dziękuję wam bardzo za uwagę i za to, że dotrwaliście, jeśli dotrwaliście do końca takiego spontanicznego materiału. Tak jak mówiłem, będę się starał częściej do takich materiałów podchodzić. Dużo mniej scenariusza, dużo więcej takich własnych przemyśleń na spontanie. Wiadomo, że wtedy to się mogą wkraść jakieś błędy, za co jakby co to przepraszam. Mam nadzieję, że to się wytnie, o ile wyłapiemy, a wiecie, że u mnie też jest z tym różnie. Niemniej życzę wam miłego dnia i do następnego razu. Cześć!